Obsługa terminala płatniczego jest rozwiązaniem, które integruje terminal płatniczy z programem Symfonia Handel. Rozwiązanie umożliwia wykonywanie operacji płatniczych bezpośrednio z Symfonii. Możliwe są płatności kartą, płatności gotówką bez użycia terminala, płatności częściowo kartą, częściowo gotówką, płatności kartą z funkcją cashback, zwroty kartą, zwroty gotówką oraz zwroty częściowo kartą, częściowo gotówką. Dodatek jest ponadto wyposażony w funkcję automatycznego generowania określonych dokumentów płatności po zakończonej transakcji. Rozwiązanie obsługuje trzech operatorów terminali płatniczych w zależności od zakupionego wariantu: eService, Polskie ePłatności oraz FirstData Polcard. W ramach niniejszej prezentacji wykorzystamy terminal polskich e-płatności. Procedura płatności jest uruchamiana automatycznie przy wystawianiu określonych dokumentów sprzedaży, zaraz po wciśnięciu Wystaw. Zaprezentuję działanie dodatku na konkretnym przykładzie. Przejdźmy do kartoteki Sprzedaż, nowy dokument, paragon. Wystawmy paragon na przykładowy towar na kwotę pięćdziesiąt złotych. Wystaw. Pojawia nam się okno z wprowadzaniem kwot. Domyślnie cała kwota jest wpisywana w pole karta. Jeśli chcemy, aby domyślnie wpisywana była gotówka, możemy zmienić to w ustawieniach. Za pomocą przycisków gotówka oraz karta możemy szybko przypisywać całą kwotę w pole edycyjne. Wybierzmy karta i zatwierdź. Na terminal zostaje przekazana kwota, a klient może już dokonać zapłaty. W Symfonii Handel pojawia się również komunikat informujący o statusie bieżącej płatności. W ramach bieżącej testowej płatności użyjemy karty magnetycznej, jednak standardowe płatności zbliżeniowe oczywiście również są obsługiwane. Obecnie trwa autoryzacja i drukowanie odcinka. W przypadku tej karty musimy jeszcze potwierdzić podpis klienta. Transakcja została przyjęta i możliwe jest już wystawienie dokumentu, dokumentu sprzedaży.
Jeśli płatność się nie powiedzie, dokument nie zostanie wystawiony. Mechanizm działa w bardzo podobny sposób dla pozostałych operatorów, czyli dla eService oraz Polcard. Przejdźmy do okna z konfiguracją rozwiązania. Otwieramy kartotekę sprzedaż, następnie wydruki i obsługa terminala konfiguracja. Dostęp do konfiguracji jest zastrzeżony tylko dla wybranych użytkowników. Na, na górnej liście widzimy użytkowników Symfonii z ich indywidualnymi ustawieniami. Dla każdego z nich możemy włączyć, wyłączyć obsługę terminala, czyli aby przy wystawianiu dokumentu nie następowała komunikacja z terminalem, nie pokazywało się okienko z kwotami. Dodajemy obsługiwane typy dokumentów sprzedaży, typy dokumentów korygujących do obsługi zwrotów oraz dane automatycznie tworzonych dokumentów płatności. Oczywiście generowanie tych dokumentów nie jest obligatoryjne, można tego nie włączać. Na dolnej liście mamy widoczną listę skonfigurowanych stanowisk z terminalami. Każdy element na liście odpowiada za konkretny terminal płatniczy. Po zaznaczeniu stanowiska i wybraniu Konfiguruj stanowisko otwiera się dodatkowe okno z ustawieniami dotyczącymi wybranego terminala. Możemy ustawić, aby konkretne stanowisko było rozpoznawane po nazwie komputera, nazwie użytkownika Windows lub sesji użytkownika Symfonii. Każda z metod rozpoznawania stanowiska jest dostosowana do innych warunków środowiskowych i modelu pracy firmy. Zasady działania poszczególnych wariantów rozpoznawania są dokładnie opisane w dokumentacji dodatku. Poniżej ustawiamy parametry komunikacji z terminalem. Wybieramy usługodawcę, czyli operatora, oraz ustawiamy związane z nim pola. W zależności od wybranego operatora możemy mieć dostępne różne metody komunikacji, na przykład sieciowo przez Ethernet lub przewodowo przez port R S dwa trzy dwa. Musimy również uzupełnić niezbędne pola odpowiadające za komunikację. Dla różnych operatorów mogą być to różne pola. Po poprawnie przeprowadzonej konfiguracji można zacząć korzystać z dodatku. Dziękuję za uwagę.